Siema, siema. 17 luty. Mamy pierwszą świeżą sztukę. Serducho napierdziela, że masakra. Jest w końcu, znaczy w końcu, bo ja teraz 4 dni odpuściłem. Mówię, wybiorę się dzisiaj. Taka pogoda, ja lubię, jak deszcz pada. Pochmurno jest. No i opłaciło się. Zaraz podchodzimy. Nara. <laughs> Jest. Dziesiątak piękny, ale... Każdy zbieracz chyba czeka na tę chwilę. <laughs> No. Worek się rozwiązał, teraz jazda. Piękny. Dobra. Nara, cisnę dalej.